Nie. Nie da. S. No, Wiktoria. E. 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 Ej, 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 Wiktoria. S. S. Kosi, kosi łapki, pojedziemy do babki. Tak, kosi, kosi łapki, pojedziemy do babki, babka da nam. <laughs> No pięknie. Kosi, kosi łapki. Zrobisz jeszcze? A powiedz. Wiktoria. E. E. Powiedz sy. No powiedz. E. Ej. Nie, nie, nie. Wiktoria. Wiktoria. Zostaw to. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Pokaż paluszkiem. Nie, nie, nie. No masz.